Grzegorz, sam wspominałeś dzisiaj wielokrotnie podczas tego, tej imprezy dwadzieścia lat organizacji Akademickich Mistrzostw Polski, tak? dwadzieścia lat temu zaczęła się historia.
Znaczy nie, tak, aczkolwiek to są dwunaste zawody, ale tak, równo dwadzieścia lat temu, w dwa tysiące czwartym roku, w dniach dwudziestego pierwszego, dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące czwartego, pierwszy raz w Przesiece, impreza ze śniegiem, gradem i masą niedociągnięć.
A jak było w tym roku w takim razie? Jak byś podsumował te ampy?
Yy, nowe miejsce, nowy klub, nowa ekipa, bo jednak tu jest czynnik ludzki, samemu się nie da, tak? Oczywiście no, jest się mózgiem operacji, ale to trzeba zebrać ludzi, e, natchnąć w nich tą chęć organizacji po prostu, żeby czuli się odpowiedzialni za imprezę. E, no jest po wszystkim, na takie głębsze refleksje przyjdzie czas. Wydaje mi się, że egzamin zdany na całkiem wysoką ocenę. Na pewno na to się złożyły bardzo fajne trasy, z których dzięki uprzejmości miasta i ekipy Enduro Trails mogliśmy skorzystać. Zawodnicy sobie to chwalili. Pogoda, kapitalnie się wstrzeliliśmy. Mm, teren błoni, wiele czynników. No i fajnie, fajnie, że zagrało. Yy, najważniejsze też, że nie było żadnych poważnych wypadków, bo to nie są łatwe trasy i to cieszy, kiedy medycy nie mają co robić, tak? Były drobne urazy, no i bez strat w ludziach i w sprzęcie wracamy do domów, tak?
Popraw mnie, bo dla mnie to są pierwsze ampy, na których jestem osobiście. Czy w kolarstwie górskim następuje pewna profesjonalizacja ekip A Z S-ów lokalnych? Bo widząc po drużynach fajne stroje, nowoczesne projekty, coraz szersze składy.
To, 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 to już istnieje i się dzieje moim zdaniem od kilkunastu lat. Ja bym powiedział, że spokojnie od dziesięciu. E, nie bywałeś na ampach i dlatego nie widziałeś, ale, ale tak rzeczywiście, no, nie chcę tu wymieniać, bo kogoś bym pominął, ale tak, tak jest, że od kilku, kilkunastu lat y, no mocniej stawiają uczelnie też na kolarstwo.
Dlatego pytam.
To jest trudna i droga dyscyplina w trenowaniu i finansowaniu jej na uczelniach, no bo e, łatwiej jest, nie wiem, finansować grę zespołową, mając obiekt i trenera, e, ale to jest fajne, że są pasjonaci. To jest taka inicjatywa oddolna. E, no cieszy to, że to wygląda naprawdę fajnie i od względ, pod względem organizacyjnym, trenażery, namioty, branding, no, trzeba się pokazywać, no i są medale, są wyniki, więc jest później z czym iść do sponsora, do rektora, do władz miast, klubów. No to w tym wszystkim chodzi, żeby, żeby się rozwijać, żeby były chęci, ludzie, czas, finanse, żeby to szło do góry.
Z mojej perspektywy osoby, która się przewija przez szereg zawodów w całym kraju, czy to P Z K-owych, czy to właśnie akademickich, poprzeczkę masz, poprzeczkę zawiesiłeś bardzo wysoko, jesteś profesjonalnym organizatorem, wszystko jest świetnie zorganizowane, do, doprecyzowane.
Co można zrobić lepiej, za-, jeśli chodzi o AMPy?
<laughs> Można, to słuchaj, rozmawialiśmy w, w tym e, podcaście dwie godziny, <laughs> więc tutaj myślę, że mógłbym to samo. E, uczymy się. Ja staram się też uczyć od innych osób, mieć taką otwartą głowę, jeśli, nie wiem, ekipa od pomiaru czasu, medycy, sędziowie mają ciekawsze, lepsze rozwiązania, które e, zadbają o bezpieczeństwo i lepszą organizację imprezy, to jak najbardziej. Ja, broń Boże, nie mam monopolu na wiedzę. Natomiast no, ileś imprez cross country, eliminatora, enduro zorganizowałem i czy sędziowałem też, więc z tego wynika jakby potrzeba zaplanowania wcześniej pewnych rzeczy, żeby jedno z drugiego wynikało. Natomiast no tu wiem, że ileś niedociągnięć było, ale staraliśmy się, żeby one nie wpłynęły na komfort uczestników pod względem rywalizacji, obsługi i tak dalej, więc mam nadzieję, że pozytywnie, że tak powiem, nie zaskoczeni, ale z pozytywnymi emocjami z Bielska Białej będą zawodnicy i trenerzy wyjeżdżać.
A powiedz mi tak na koniec, em, AMPy dwa tysiące dwadzieścia pięć, e, to jest proces kon-, konkursowy, czy to jest tak już zakończony?
Już zakończony. Tak.
Czyli możesz powiedzieć, gdzie, gdzie w kolarstwie górskim będziemy rywalizować, e, za rok?
Nie pamiętam nazwy uczelni, ale Nowy Sącz chyba? Chyba tak. My nie składaliśmy oferty z racji, że mamy inne plany, jeśli chodzi o klub A Z S, tam rozwój e, siatkówki kobiet, piłki ręcznej, możliwe, że futsalowa drużyna.
Mhm.
Mm, Myślę, że czasami trzeba sobie trochę dać oddechu e, i zobaczymy, tak.
No ciekawe, nowa lokalizacja, Nowy Sącz, e, no dla mnie taki temat bardzo świeży.
To jest organizator, który trzykrotnie robił Akademicki Puchar Polski na szosie, więc kolarskie doświadczenie mają. Eee, przyznam bez bicia, no nie sprawdzałem właśnie tutaj wyników tego konkursu, ale to jest tylko jakby złożenie oferty, a decyzji jeszcze nie ma, bo to jest procedura, Zarząd Główny A Z S, patrząc obiektywnie na doświadczenia, na możliwości terenowe danej jednostki, no przydziela bądź nie przydziela praw do organizacji imprezy.
W perspektywie najbliższych kilku lat chciałbyś ponownie być w butach organizatora AMPów w M T B? Czy chciałbyś spróbować innej dyscyplin?
Cięż- Ciężko powiedzieć. Prawda jest taka, że dziesięć lat temu, równo organizując Akademickie Mistrzostwa Świata w Jeleniej Górze, mówiłem sobie nigdy więcej. No i dziesięć <laughs> lat minęło i parę imprez zorganizowałem. Eee, to jest moje zajęcie dodatkowe. Ja z tego czerpię sporo radości, ale też jest duża odpowiedzialność, trochę stresu i co tu dużo mówić, zaniedbywanie swojej codziennej działalności, czyli hulaj zdrowo, nie wiem, swoich pasji. No też nie jestem teraz dzieciakami, tylko weekend pracujący. Natomiast zobaczymy. No ja, wszyscy mówią, że ja to lo-, lubię robić i, i sobie i z-, zbieram fajną ekipę ludzi, którzy chcą to organizować, czego przykładem jest cykl Enduro M T B Series.
I robisz dobrze.
No, trzeba ochłonąć, ale no tak jest, że po pandemii to nie, po roku przerwy, pamiętam, nie mogliśmy się doczekać wszyscy, dobra, zróbmy coś, wymyślmy, więc Prawda jest taka, że będąc na Kostaryce dwa tygodnie temu na Akademickich Mistrzostwach Świata padła propozycja i pytanie ze strony F I S u, czyli Światowej Federacji Sportu Akademickiego.
O, o,
Grzegorz, może zrobiłbyś dwa dwadzieścia osiem albo dwa trzydzieści? Oczywiście to nie jest pytanie personalne, ale ogólnie do federacji. I to jest grube przedsięwzięcie, bo no, trzeba cztery wyścigi zrobić, więc trzeba na pewno jakąś szosę wybrać.
oczywiście. Bo to i M T B i szosa, prawda?
Dokładnie, to jest jeszcze, nie wiem, może być B M X, może być tor i tak dalej. No masa różnych dyscyplin, to organizator proponuje, co zrobić.
Mhm.
Natomiast y, ta profesjonalizacja wymaga pełnego zaangażowania. No ja nie wiem, czy tego po prostu chcę, tak? Bo albo robić coś na sto procent, albo nie robić wcale. Więc na sto procent teraz dbam o zdrowe odżywianie moich klientów. <laughs> Reasumując, tak.
I tym miłym akcentem może zakończmy. E, albo dobrze, albo wcale.
Tak, myślę, że tak. Albo dobrze, albo wcale. I dlatego, jeśli jest się przygotowanym na sto procent, to zawsze coś nie wypali, zawsze coś. Więc ja się śmieję, że to jest takie wyjście z taką gardą. Jesteś na sto procent przygotowany, jest garda, bo zawsze coś się wysypie, więc masz tą gardę, więc jak ze stu procent ujmiesz te pięć, dziesięć, piętnaście procent, no to jest nadal niezły wynik. Ale jak zro-, nie wiem, osiemdziesiąt procent, ale jak robisz na sześćdziesiąt, siedemdziesiąt i coś się wykrzaczy, robić coś na pół gwizdka, szkoda czasu i energii, bez sensu, więc ja się cieszę, że zawodnicy przyjechali, dopisała frekwencja.
Bardzo wysoki poziom sportowy, to też trzeba potwierdzić.
Tak, dokładnie. I co? No i właśnie, no to, że się nic nie stało, że ekipa cała się sprawdziła, że była bardzo naprawdę fajna na różnych obszarach współpraca z miastem, z Urzędem Marszałkowskim, z Bobosirem, ze sponsorami, z, no, z działami różnymi uczelni. Właśnie o to chodzi, gra zespołowa i tyle. A że czasami za dużo przez tą centralę przechodziło, no to, to czasami dlatego tak bywa.
Tak to bywa. Dziękuję Ci bardzo, Grzegorz, i gratulacje jeszcze raz.
Również dziękuję. Cześć.